Witam serdecznie, ja się nazywam Klaudia Dorosz i dzisiaj e, rozmawiam e, z ludźmi, których mijam na ulicy, a właściwie nie mijam, bo zaczepiam, o zakazie sprzedaży alkoholu po dwudziestej drugiej. Specjalnie dla kanału veto. Bo chciałam zapytać o to, co pani sądzi o zakazie sprzedaży alkoholu po dwudziestej drugiej.
Wie pani co, jestem w ogóle prze- przeciwnikiem takiego mocnego dostępu do sprzedaży alkoholu, ponieważ uważam, że to niestety wspomaga uzależnienie alkoholowe, które jest dużym problemem ciągle u nas w kraju.
Czyli pani zdaniem alkohol po dwudziestej drugiej sprzedawany być nie powinien?
Nie, nie powinien. Nie powinien być dostępny wszędzie tak, jak jest dostępny.
I pani zdaniem to będzie taki właściwy środek, jeden z możliwych e, działania przeciw alkoholizmowi, tak? Przeciw problemowi.
Jeden z, z iluś tam, zdecydowanie tak, tak. Myślę, że tak, że ograniczenie tej dostępności jest jakimś e, aspektem, który może przeciwdziałać. Oczywiście jak ktoś będzie chciał, to kupi sobie przed dwudziestą drugą, mając tą świadomość, ale jednak taki dostęp e, e, uproszczony e, no, ułatwia sprawę, tak?
Trochę.
Przeciw.
Przeciw zakazowi. A dlaczego?
Bo to jest ograniczenie wolności w pewien sposób. Tak samo jak w niedzielę wolno od handlu. Jest to ograniczenie swobód obywatelskich i tak samo, jeżeli ktoś chce kupić alkohol po dwudziestej drugiej, ktoś chce go sprzedać, to czemu to ograniczać?
A jeżeli traktować ten zakaz sprzedaży alkoholu jako jakiś środek przeciwdziałania problemowi z alkoholem w naszym kraju?
To nie będzie przeciwdziałać, bo jak ktoś chce się napić, to się napije, kupi sobie wcześniej, o dwudziestej pierwszej pójdzie, kupi sobie na, za-, na zapas. No więc to jakie to jest przeciwdziałanie? Żadne.
A czym w takim razie może poskutkować zakaz?
Tym, że część ludzi straci pracę, e, ludzie pracują w sklepach nocnych zatrudnionych często na nocne zmiany. To jest jedyny efekt, jaki to przyniesie tak naprawdę.
Może ja?
Dzień dobry, a to poproszę o zakaz sprzedaży alkoholu po dwudziestej drugiej.
Ale co, o co chodzi?
Co pan o tym sądzi?
No, popieram, popieram w całej rozciągłości. Popieram, popieram. Popieram to. A z jakiego radia jesteście? Czy z telewizji?
My jesteśmy akurat z kanału w internecie, na takiej stronie YouTube.
Internecie. Proszę panią, popieram ten temat, co pani powiedziała na temat sprzedaży alkoholu po drugiej. Ja mieszkam na Bródnie, na ulicy Chodeckiej, koło szpitala mieszkam, tam Bródnowskiego, nie? Popieram ten temat, dlatego że alkohol to jest wróg, wróg. Pod każdym względem, nie? A jeszcze jak młodzież teraz pije alkohol, to wyzwalają się w nich różne, różne cuda się wyjawiają, nie? Także po alkoholu, gdzie ludzie ginie, samochodami jeżdżą, nie?
Ale to myśli pan, że jak nie będzie można kupić alkoholu w nocy, problem będzie mniejszy?
To będą mieli, to będą mieli, to będą mieli te takie czarne, te, jak się nazywają takie te, te czarne, takie mety będą po prostu, no, no, mówię tak po polsku mety, nie? Dobrze powiedziałem, dobrze.
Czyli to właściwie nie rozwiąże pana zdaniem problemu, ale można próbować.
Częściowo rozwiąże, częściowo rozwiąże, rozwiąże.
Wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, także wie pani, no trudno powiedzieć, no.
Ale warto próbować z zakazem, tak?
Ale oczywiście, oczywiście.
Przeciw.
Przeciw. A dlaczego przeciw?
No a dlaczego y, mieliby zakazać sprzedawać alkohol po dwudziestej drugiej normalnym ludziom, którzy, no nie wiem, normalnie chcą kulturalnie sobie usiąść gdzieś w parku, wypić piwo i tak dalej, tak?
Hmm, a może na przykład właśnie po to, żeby ci wszyscy ludzie byli normalni, żeby się nie szerzył alkoholizm.
Czy, a czy...
Można tak obronić ten pomysł?
No można też tak obronić ten pomysł, ale czy przez to się szerzy alkoholizm, że alkohol jest dostępny dwadzieścia cztery godziny? Wydaje mi się, że nawet jak on nie będzie dostępny dwadzieścia cztery godziny, to i tak alkoholizm będzie się szerzył. Trzeba byłoby w ogóle całkowicie zlikwidować alkohol, aby alkoholizm się nie szerzył, więc...
Okej, rozumiem.
Znaczy nie interesuje mnie ten temat, ponieważ nie mam problemu z alkoholem, ale ja myślę, że nie jest to głupie, żeby wprowadzić zakaz sprzedaży.
Czyli pana zdaniem e, to będzie dobre rozwiązanie, ale jako na przykład e, środek przeciwdziałania problemowi z alkoholem?
Nie. Nie, to nie rozwiąże.
Nie rozwiąże problemu, a
Wydaje mi się, że nie. Im łatwiej jest dostęp do czegoś, tym jest lepiej.
to czym dobrym poskutkuje taki zakaz sprzedaży?
Nie wiem, no bo są sklepy, gdzie bardzo utrudnia to życie ludziom. Jak ktoś przychodzi i kupuje jest alkohol, to przychodzą, gromadzą się młodzież czy tam ludzie i jest głośno. To tylko to chyba. A kupić to każdy, jak kiedyś, gdzie kto zechce, to kupi.
Ale jak rozumiem, pan byłby jednak za tym, żeby tego alkoholu po dwudziestej drugiej nie sprzedawać.
Byłbym za tym, że tak. Hm, proszę.
A jakie jest pani zdanie na ten temat?
Też bardzo podobne, że po dwudziestej drugiej też nie.
I uważa pani, że to może być jakiś środek walki z problemem alkoholizmu?
W jakimś małym stopniu może trochę przyhamować.
A taki problem, że e, ludzie będą tracić pracę, tak? Bo sklepy nocne e, gorzej funkcjonują przez taki zakaz. To jest e, problem, przez który warto zrezygnować z takiego zdania, czy jednak mimo wszystko się go trzymać, bo dobrze, żeby były zamknięte?
No, no właśnie.
Można do tego też tak podejść, że po co, czy nie zabraniać sprzedaży narkotyków, handlować, bo ludzie mają zyski, no i mają pracę, nie? No ale to, to trzeba... Ja myślę, że jeśli jest sklep alkoholowy, to nie tylko jest chyba sklep alkoholowy, bo przeważnie jest taki i też e, sprzedają inne towary.
Ale też ja byłam w Norwegii i tam właśnie bardzo mało jest sklepów alkoholowych i mm, w niektórych miejscach i też późno nie są sprzedawane, więc ten alkoholizm jakby w mniejszym stopniu jest rozwinięty.
No, ja się z czymś takim w Rosji spotkałem, <laughs> bo tam byłem na stypendium w zeszłym, e, w zeszłym roku. Wydaje mi się, że to chyba nic za wiele nie da. Po prostu ludzie znajdą jakiś inny sposób, żeby ten alkohol dostać, kupić i tyle.
A czym w takim razie to poskutkuje?
Trudno mi powiedzieć, czy czymś konkretnie. No na pewno jakieś niezadowolenie będzie społeczne i tyle. No jednak jesteśmy narodem pijącym.
Dobre i niedobre.
Dlaczego dobre?
Dlaczego dobre? No bo dużo meneli się na pewno nie będzie tam ogarniać, tak? I nie będzie hałasów. Natomiast czasem, może, czasem trzeba wyskoczyć. Tak na imprezce normalnej jak się jest, to przydałoby się.
Ci, którzy chcą się napić, nie poradzą sobie, jeśli będzie zakaz sprzedaży?
Poradzą sobie, poradzą. Ten alkohol jest im też potrzebny po to, żeby trochę jakby siły nabrać na, na te, na te rozróbki.
Co pani sądzi na ten temat?
Sądzę, że powinno być to ukrócone. Sądzę, że jest za dużo tych sklepów monopolowych i nie ma żadnej reakcji. Codziennie są wzywane, jest wzywane pogotowie, nie ma żadnego odzewu.
I,
Uważam, że powinno się z tym skończyć i wziąć się za to przyzwoicie.
i pani zdaniem każdemu na wszelki wypadek powinno być zakazane kupowanie alkoholu po dwudziestej drugiej?
Nie, nie każdemu, nie każdemu, osobom pijanym, przede wszystkim pijanym osobom, które przychodzą. Wódka jest dla ludzi, alkohol jest dla ludzi, ale trzeźwych ludzi, umiejących pić.
Czyli po dwudziestej drugiej można by było robić zakupy, pani zdaniem, i byłoby to dobre, ale tylko na trzeźwo.
Tylko na trzeźwo i nie na powietrzu, nie tak jak teraz jest ciepło i siedzą osoby na ławce do trzeciej, do czwartej nad ranem, krzyk, szum, awantury.
Ale kulturalnie posiedzieć pod chmurką, sącząc alkohol, nie upijając się i nie robiąc bałaganu.
Jak najbardziej tak, jak najbardziej tak.
Jestem przeciwny.
Przeciwny zakazowi. Dlaczego?
No bo uważam, że ludzie sami potrafią o sobie decydować i kupować, kiedy im się podoba.
A czym pana zdaniem poskutkuje taki zakaz?
Tym, że znowu się wytworzą na osiedlach meliny i będą e, różne dziwne osoby sprzedawały alkohol po godzinie dwudziestej drugiej.
A spożywanie alkoholu, że tak się wyrażę, pod chmurką, w miejscach publicznych powinno być kategorycznie zakazane?
Nie, uważam, że e, poszczególne miasta i samorządy same mogłyby o tym decydować i nie jest e, konieczny odgórny państwowy zakaz.
Zebraliśmy trochę ciekawych opinii, wypowiedziało się kilka bardziej i mniej pewnych swojego zdania osób. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Chciałabym też nakłonić do takiej refleksji na temat tego, czym faktycznie może poskutkować taki zakaz, a jeżeli ktoś nie potrafi sobie jeszcze tego wyobrazić, to wystarczy się przyjrzeć temu, co wydarzyło się w miejscach, w których już ten zakaz wprowadzono. Z tego, co ja zauważyłam, to poskutkowało zamknięciem sklepów nocnych. I czy zawsze w nocy do tych sklepów nocnych chodziło się po alkohol? Może ja jestem wyjątkowo grzeczna, ale ja do sklepu nocnego potrafiłam pójść po napój Bezalkoholowy równie dobrze. Jest mi zwyczajnie szkoda właścicieli i pracowników tych sklepów. Niemniej jednak chciałabym poznać wasze zdanie. Czy to jest dobre posunięcie, ważny środek przeciwdziałania alkoholizmowi, problemowi alkoholu, który warto wykorzystać mimo tych wszystkich e, możliwych komplikacji, czy jednak nie? Teraz czas na wasze zdanie. Dziękuję.
Praca Klaudii została sfinansowana przez zakupy na veto, więc bardzo Wam serdecznie dziękujemy za każdy, każdy zakup. Dodatkowo możecie wesprzeć nasze działanie na Patronite oraz na Tipeo. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie i widzimy się jutro o osiemnastej. Cześć!
जोगी पहन के जामा निकला है मैदान में।